Cześć, witajcie na moim kanale po krótkiej przerwie. Dziś chciałabym Was zaprosić na nowy cykl polecanki szydłaków. Dziś na pierwszy ogień będzie Biedronka z wzoru od Eweliny z Cherry Tree Workshop. Wzór składa się z 11 stron, macie tam bardzo dużo zdjęć, krok po kroku jak zrobić, jak obrobić skrzydełka, żeby drucik ładnie uformował je, żebyśmy mogli je wyginać, czy do lotu, czy do startu. Ja swoją biedronkę wykonałam z włóczki Yarnart Suede, jest niedostępna na rynku, i z włóczki Yarnart Christmas, która ma właśnie takie fajne włoski, które mienią się właśnie w sztucznym świetle bądź na słońcu. Tą akurat wydaje mi się, że fajny efekt uzyskałam. Biedronka jest bardzo fajna do wykonania. Łapki mamy wrabiane, w zasadzie wszywana jest tylko głowa z ciałem. Ja wykorzystałam na czułki drucik kreatywny w kolorze żółtym, taki mi pasował, jest bardzo fajny. Właśnie na hasło szydłaki polecają u Eweliny właśnie z Cherry Tree Workshop macie wzór za 10 zł, a jeżeli jesteście zainteresowani większym pakietem owadów, to już Wam pokazuję, co Ewelina wymyśliła dla nas. Mamy w komplecie osę, bardzo fajny wzór, jeszcze nie miałam okazji robić, ale mam nadzieję, że przyjdzie pora. Motylka. Biedronkę już znacie i czwartym wzorem jest krableon. Te cztery wzory właśnie na krabaleona, na biedronkę, na osę i na motyla możecie kupić za 30 zł albo samą biedronkę, jeżeli tylko biedronka Was zainteresowała, za 10 zł. Z hasłem szydłaki polecają u Eweliny możecie kupić właśnie z rabatem te wzory. Jeśli zakupicie wzór u Eweliny z Cherry Tree Workshop, to powiem Wam, że dostaniecie w miladypasmanteria.pl rabat 12% na nieprzecenione włóczki. Także ja ze swojej strony polecam. Jest to bardzo fajna pasmanteria, w której dostaniecie dużo włóczek. Ewelina tam się zaopatruje, jeśli chodzi o maskotki wykonywane właśnie z Nako Paris, z włóczki Aksamitex, które są wykonane właśnie te maskotki, które Wam pokazywałam. A ja ze swojej strony zachęcam Was do wykonania właśnie takiej optymistycznej pszczółki. Bardzo mi tego brakowało podczas tej kwarantanny. Trochę się opuściłam w szydełkowaniu, ale mam nadzieję, że to było chwilowe i ta biedronka przywoła właśnie taki akcent, żeby ruszyć naprzód. Co mogę jeszcze powiedzieć o tej biedronce? Jest fajna, dlatego że mój dwulatek, który jest sympatykiem klocków Duplo czy też samochodzików, w zasadzie pokochał ją od pierwszego wejrzenia. Nazywa ją K. Nie umie powiedzieć biedronka, ale imię K też fajnie do niej pasuje. Bardzo ją lubi, chodzi nawet z nią spać i biega po domu. Kropeczki są przyklejane na klej, kropelka bądź na klej na gorąco, jak w moim przypadku, więc tutaj nic nie przyszywamy. Czułki właśnie tutaj te różki są też wprowadzane na klej, także tak naprawdę jest to wzór, który się robi bardzo szybko.
Serdecznie polecam i pamiętajcie, że na hasło u Eweliny Szydłaki polecają macie rabat na biedronkę, która będzie kosztowała 10 zł. A jeżeli chcecie kupić te cztery wzory, które Was zainteresowały, no to wtedy w pakiecie wszystko za 30 zł. No i oczywiście u Eweliny wtedy dostaniecie kod, żeby skorzystać z rabatu u Milady Pasmanteria. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, Ewelina prowadzi grupę kursy i wzory Cherry Tree Workshop Amigurumi. Tam jest dużo live'ów. Wiem, że na dniach rusza z kursem właśnie na Kraba Leona i na tą biedronkę, ale to więcej szczegółów to już zapraszam do Eweliny. Także mam nadzieję, że takie polecanki Wam się spodobają. Ja sama się zmobilizuję do robienia fajnych rzeczy i z mojej strony chciałabym podziękować za lajki, subskrypcje, komentarze. No i zapraszam Was. Mam nadzieję, że spodobają Wam się takie polecanki. Także pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi w czasach tej pandemii, która nas spotkała. Humory może średnio dopisują, ale bądźmy dobrej myśli. Trzymajcie się, pa!